Witamy Was serdecznie w imieniu dzieci i naszym. W tym szczególnym dniu, Dniu Rodziny, nie możemy spotkać się osobiście. Jednak pamiętamy o Waszym święcie i chcemy podarować Wam ten film, wyrażający miłość i wdzięczność dzieci. Zapraszamy do obejrzenia i życzymy wielu wrażeń. Zosiu, chodź. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka.
Latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę.
Niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. Stój, Zosiu, stój, stój, nie siadaj. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Głośno! Bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek. Jest.
Sobie przedszkolaczek, kiedy nasze pije babcie na
Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, Sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Puszek, popuszek, puszek, kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek, popuszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być. I ciągnie wnuczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Chodź to, chłopcy. Pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. O, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. W pole kurki trzy i gęsiego sobie szły. Pierwsza przodem, w środku druga, trzecia z tyłu, oczkiem mruga. I tak sobie kurki trzy, raz, dwa, raz, dwa, w pole szły.
Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stęku głośno dzieci.
Stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Srogo. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka.
Chodź tu gąsko!
Chodź no tu, gąsko! Puszczamy rączki.
Spadło mi. Spadła mi czapka.
Czekaj, no.
Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Ją stękają.
Leciał wysoko bocian długonos. Bociany już przyleciały, głośno dziewczynki, żabie kupały, bociany się ucieszyły, że żabki zobaczyły. Głośno.
Re, ja chętnie żabkę zjem. Kum, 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 ucieknę ci za pół. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Była sobie żabka mała, rere, kum, kum, rere, kum, kum, która mamy nie słuchała, rere, kum, kum, re.
Była sobie
Na spacerek wychodziła, rere, kum, kum, rere, kum. Odstępy sobie zróbcie, odstępy.
Rere,
Złapała boćka, rzadka to gratka. Żabka na boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Lecą ptaszki, lecą głośno, tak? Śpiewamy. I lecą ptaszki, lecą po błękitnym niebie. Jeśli rzucę im okruszki, przylecą na ziemię. Jeśli rzucę im okruszki, przylecą na ziemię. Super, Anusia, super. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia Na kurkę, kurka, na gąskę, gąska, na boćka, bociek, na żabkę, żabka, na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. No złap za rączki, tak? No, za rączki do góry i ukłon. Brawo!